Up straight in the sunshine. No need to run and hide. It's a wonderful, wonderful life. No need to laugh and cry. It's a wonderful, wonderful life.
Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Last of Us. Kontynuujemy naszą przygodę, jesteśmy na uniwersytecie. Ostatnio byliśmy u Tomiego. Wskazano nam on drogę, Joel podjął decyzję i wybraliśmy się tu razem z Ellie, bo normalnie miał to zrobić Tommy. I zmierzamy do gmachu badawczego. Jak Tommy mówił, ma być to wielkie... Wygląda jak wielkie lustro, więc nie powinniśmy tego przegapić. Tutaj poprzednio skończyliśmy. Otworzyliśmy bramę. Sprawdzimy sobie tutaj okolice. O, tu trzeba będzie przeskoczyć. Okej. To chyba
Zero strażników. Pusto.
Tak, myślałem, że kogoś już spotkamy. Chodźmy do środka.
to ten gmach badawczy, który nam mówił. Ja zejdę z konia i sprawdzamy sobie te namioty. Dziwne, że nie ma żadnego świetlika.
Byłeś tu kiedykolwiek?
Co, uniwersytet?
Tak. Dlaczego nie?
Bo urodziła się Sara.
Byłeś żonaty?
Przez chwilę.
Co się stało?
Okej.
Zbyt wiele.
Zbyt wiele.
Wow, mnie też to zastanawiało. Czy Joel miał żonę? I co się stało, czy bo jak poznajemy na początku historii, to Joel sam wychowuje córkę. Rusztowanie. No ale pusto. Tu jest jeszcze jeden namiot. Zerkniemy sobie do niego. Amunicja, części. Super, przydadzą się. Przez ostatnie walki dużo amunicji straciłem. Nie powiem.
Nie, nie da się otworzyć szuflady. Dużo amunicji straciłem i to może się trochę odbić na nas. Super, że Ellie za nami jedzie, będę miał bliżej. O to mi chodziło, że ja mogę zejść tutaj, pochodzić, a Ellie będzie podjeżdżać. Że nie będę musiał zasuwać taki kawał drogi do tyłu. Więc zbierzmy to wszystko.
Miejmy nadzieję.
Gdzie jesteś, Ellie? Jeszcze tu szybko zobaczę. Ellie trochę daleko. Dobrze, że były napisy. Przyznajcie, ładna pogoda. Klimat jest. Ellie? Nie widzę jej. A tam jest, zgubiłem ją z radaru. Chodź, czekajcie, jeszcze sprawdzę. Możemy wytworzyć... To bierze, czekaj, bomba bierze części ostrze, saletra. A weźmy... Ulepszymy naszą broń. Jak tutaj z amunicją? Trzeba tak poustawiać czy coś. No łuk się przyda. Na razie zrobiłbym tak.
Dawaj, skakuj.
Chciałem tutaj jeszcze przejechać. Widzicie, jakie zabudowania? Tu większość rzeczy wykonana z drewna. No fajnie to wygląda, ten widok.
No dobrze,
I hop. Na drugiej stronie jesteśmy. O, tu chyba będzie problem z przejściem. Cześć Kalus, to tutaj cię damy na chwilkę.
Dobra, a ja tutaj już widzę, że trzeba będzie przez bramę przejść, wziąć ten śmietnik. Zobaczymy. O, w ogóle takie myśli mam. Laboratorium tutaj. Gmach badawczy pusty. To coś nie gra. Może być opustoszałe i mogą być tam tylko sami zarażeni.
Hej, a może tam?
Tak, to chyba jakieś wejście.
Dobra, chciałem sprawdzić teren. Tylko tyle. Widziałem tą bramę na środku. Więc weźmy śmietnik, podjedźmy tam. Strasznie ciężki. Na szczęście dobrze, że wszystkie kółka sprawne. Wow. W krawężnik uderzyłem. No, suń się, suń. Super, udało się.
Dobra, nie do końca o to mi chodziło, ale okej.
Dobra, jest budynek. Tu są jakieś drzwi. Daj mi ten śmietnik jeszcze. Tu jest ciężarówka, na którą będzie można wejść. Kalusa trzeba będzie zostawić. Tutaj tak. Baterie słoneczne mieli energię, prąd zapewne z tego. To akurat przyszłościowe, jakby można powiedzieć, rozwiązanie.
Dobra, jesteśmy w środku. Chodź, mała, podaj mi rękę. No chodź.
Dzięki. Rozejrzyjmy się.
No oczywiście, to tak zrobimy. Szkoda, że nie mamy naboi do shotguna.
Gdzie oni są?
A pełne? Tu się co innego okazuje. No tu mamy 7 aż. Dobra, ten mały shotgun się przyda.
Do tamtego zero. Na razie pusto. Dziwne. Opustoszały budynek. Jeszcze nie sprawdziliśmy całego, no ale ta część. Nie zauważyłem. Sprawdzimy, ile mamy części, będzie można ulepszyć. O kurde, 25, aż tutaj było. Dobra, no to sprawdźmy.
Do dzieła.
Tu już trochę ulepszyłem. A co bym mógł ulepszyć? No to już wszystko jakby. Jeszcze tu mi zostało. O, tutaj dużo, ale nie mam naboi, to tak trochę średnio na razie. Pójdziemy w to, co mamy. Zasięg, szybkość przeładowania. Szybkość przeładowania może być. Pojemność magazynka też się na przyszłość przyda. No i tyle.
I załatwione.
Tak jest załatwione. Zrobiliśmy co mogliśmy. Krowa z amunicją do tych broni. Akurat chciałem mieć do shotguna, ale mam do tego mniejszego. Obrzyna, a naboje. Mamy palnik, no zobaczymy jak to będzie. Mam nadzieję, że się to przyda wszystko. Tu następne drzwi.
Hop, hop! Świetliki! Mam tu lekarstwo na zarazę. Jacyś chętni?
Nie róbmy hałasu, póki się nie dowiemy, co jest grane.
Joel ma rację.
Nic przydatnego.
Została po nich tylko aparatura medyczna.
Nie rozumiem.
Spakowali się w pośpiechu i uciekli.
Może ktoś został.
Nie oddalaj się.
To dziwne, dziwne. Ali czego jeszcze nie sprawdziliśmy tutaj innego zakątku. Tutaj po prawej. Tu jeszcze nie zajrzałem. Z prawej strony jest szafka. Naboje są potrzebne, naboje, naboje. Nie części na razie. Dobra, nic. Tutaj jeszcze jedno pomieszczenie. Trzeba mieć ostrze.
Dobrze.
Kurde, to były narzędzia. Na poziomie czwartym. I jeszcze coś jednego. Lepsze na mołotowy. Wow. 50 części. Jeszcze naboje. No to super, to akurat trafiliśmy. To tak może być. Jest tam stół, może coś jeszcze się uda tam zrobić, ale będziemy szli tu w prawo na przyszłość. Znajdziemy jeszcze stół, to się tam polepsza rzeczy. Może będziemy mieli więcej naboi wtedy. Sprawdźmy górę, tam był jakiś hałas, tam mogą być zarażeni albo jacyś inni ludzie.
Nie ma ciał. To dobrze, prawda?
Jeśli dowiemy się, gdzie sobie poszli.
Zobaczymy, nie ma ciał, czyli jakby nic takiego się tu nie wydarzyło. Już widzę cegły. To coś mi tu śmierdzi, że będzie walka. Wiecie, cegły takie rzeczy są porozstawiane w miejscach, w których trzeba się bić. Nie wiem, taki znak rozpoznawalny.
Może otworzymy sobie te drzwi.
Cholera!
To pewnie mlaskacze, tak?
Nie, oni się nie chowają.
To się zaczyna. Ktoś tu jest. Niepożądany gość. Na razie cisza, no pójdziemy tam dalej. Gdzie dużo rzeczy znaleźć. Może wezmę coś, bo tu macie zdjęcie rentgenowskie grzyba. Dla ciekawych.
Jest! Dobrze, że to nie mlaskacze.
Tak. Świetliki to też nie są. No, może tak się wczuli w te badania, że sami zamienili się w małpy.
Szukajmy dalej, to coś znajdziemy.
Dobrze, że to były tylko małpy. Nie wiem, dobrze lub niedobrze. A tak to tu nikogo nie ma. Dyktafon, już, już, już. Dobra.
Cztery palety aparatury laboratoryjnej.
O.
Cztery palety aparatury laboratoryjnej zapakowane, gotowe do transportu. Teraz musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, co z wami zrobić. Mówią, że zarażoną partię trzeba uśpić. Wiesz, co ja o tym myślę? Pieprzyć to. To wy złożyłyście największą ofiarę. Jeśli ktoś tu zasługuje na wolność, to właśnie wy. Ej, ej, spokojnie. O kurwa! O nie. Ugryzła mnie. O Boże.
Dobrze, że nie mieliśmy kontaktu z tymi małpami.
Nie powiedział, dokąd poszli.
Wiem, szukajmy dalej.
Czy małpy są zarażone? Tak, w planecie małp. Tylko one się mogą tutaj przekształcić w coś innego. Tamto w ogóle był bunt małp. Świat się rozpadł. To też nawet dobry film. Mówię o tych nowszych częściach, bo tam były jeszcze jakieś stare totalnie. Tu są jakieś drzwi.
Nie łudź się, nie znajdziesz świetlików. Wszyscy odeszli.
Serio? No co ty?
A ja nie żyję. Albo wkrótce zdechnę. I mam nieco czasu na przemyślenia. Bywały lata, kiedy czułem, że jest pieprzony projekt to tylko marnowanie. Nie mogę tego dłużej ciągnąć.
No dalej.
Szukasz reszty? Cały zespół przeniósł się do szpitala Świętej Marii w Salt Lake City. Siedzą tam i wciąż ratują świat. Krzyżyk na drogę.
Wiesz, gdzie to jest?
Znam te okolice.
To daleko?
Kawał drogi stąd, nawet na koniach.
Co? Świetliki?
Na ziemię!
O kurde.
Co to kurwa za jedni?
Nieważne. Wiemy, dokąd iść. Spieprzajmy stąd.
Kurde, ale zrobiło się niebezpiecznie.
Dawać!
Uważaj!
Wow. Weźmy sobie siekierkę już. Siekiera. Idzie tu już jeden. Kurde, to się porobiło. Tam jest jeden za półką jeszcze. Uduśmy go. Szybko i sprawnie.
Pieprzyć ich.
Super, mamy naboje. Czy jest gdzieś jeden na blisko? Są tu jeszcze dwóch. Pewnie będzie ich więcej. Żeby nas nie obkrążyli. Odwróć się, gościu.
Kurwa, zostaw mnie!
Kurde, ich jest jeszcze więcej. Kurde. Będziemy mieli gościa na plecach.
Dobra, udało się. No i chyba czysto. Wow. Dobra. Trochę się udało oszczędzić rzeczy. Spadajmy stąd. Weźmy coś, dobra, do rzucania. Zamieńmy. I tutaj zakończymy sobie nasz odcinek. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!
It's a wonderful, wonderful life.